Wojciech Dec. Witam serdecznie w drugim odcinku nowego cyklu programu Głos Trzeciego Sektora. Audycja ma na celu mówienie o sprawach aktualnych dla lubelskich organizacji pozarządowych. Program powstał z inicjatywy Rady Działalności Pożytku Publicznego Miasta Województwa Lubelskiego. Dzięki społecznemu zaangażowaniu telewizji internetowej Niezależny Lublin możemy się spotykać raz w tygodniu, w piątki o godzinie 14 na żywo podczas audycji Głos Trzeciego Sektora. Audycję będą prowadzić dziennikarze społeczni, członkowie Rady Działalności Pożytku Publicznego Województwa Lubelskiego. Dzisiaj moim Państwa gościem jest Edyta Długosz, członek Lubelskiego Stowarzyszenia Seniorskiego.
Dzień dobry, witam Państwa.
Z Edytą znamy się już od kilku lat. Razem pracowaliśmy w Radzie Działalności Pożytku Publicznego Miasta Lublin w pierwszej kadencji.
Pierwszej kadencji.
Dzisiaj chciałem, Edyto, z Tobą porozmawiać na temat polityki społecznej. Interesuje mnie zwłaszcza partycypacja społeczna seniorów. W Lublinie osoby, które przekroczyły 60 lat, stanowią blisko 1/5 mieszkańców. Wiem, że jesteś członkiem Społecznej Rady Seniorów przy prezydencie miasta Lublin. Wczoraj, w czwartek 29 stycznia, radni miasta Lublin uchwalili możliwość powoływania nowej Rady Seniorów. W Lublinie mamy też pełnomocnika do spraw seniorów przy prezydencie miasta Lublin. Czy to oznacza, że w Lublinie będą dwie rady seniorów?
Rzeczywiście wczoraj radni Rady Miasta uchwalili uchwałę o powołaniu nowej Rady Seniorów Miasta Lublin, natomiast Rada będzie jedna. Ta, która działa dotychczas i której ja mam przyjemność być członkiem, jest to Rada Seniorów, która została powołana w 2011 roku zarządzeniem prezydenta. Był to i jest nadal, bo nasza kadencja tak naprawdę upływa w listopadzie, jest to organ doradczy prezydenta miasta Lublin i samorządu, czyli także radnych Rady Miasta. Kadencja upływa w listopadzie, ale jako Rada podjęliśmy decyzję, że w związku z tym, że społeczeństwo się starzeje i te demograficzne zmiany również zostały zauważone na szczeblu ustawodawczym, 11 października 2013 roku nastąpiła zmiana ustawy o samorządzie gminnym i ustawodawca pozwala powoływać, daje taką możliwość, społeczne gminne rady seniorów. W odpowiedzi na ten zapis Poprosiliśmy jako Rada Seniorów obecna pana prezydenta, żeby powołać nową radę w szerszym składzie o podobnych kompetencjach, ale z pięcioosobowej Rady Seniorów zaproponowaliśmy skład aż 14-osobowy. I to wczoraj zostało pozytywnie przegłosowane i czekamy na możliwość powołania nowej rady.
A kto będzie wybierał tych członków tej rady? Bo ja też w ramach Rady Działalności Pożytku Publicznego Miasta Lublin konsultowałem tę uchwałę i tam zastanawialiśmy się, czy w takiej radzie powinny być osoby w tak zwanym wieku senioralnym, czyli już myśmy zastanawiali, czy 65 lat, 60 lat, czy to jakoś zostało uregulowane, czy jak uważasz?
Znaczy myśmy się nad tym zastanawiali jako członkowie Rady i nawet mając taką możliwość, ponieważ jako Rada Seniorów Miasta Lublin jesteśmy w pewnym projekcie ogólnopolskim. Jest to projekt Fundacji Zoom na Rady Seniorów. Zresztą inauguracja i konferencja związana z tym projektem odbędzie się 16 lutego w Sejmie. Wszystkie osoby zainteresowane zapraszam do zgłoszenia się, bo istnieje możliwość. Jest to spotkanie otwarte i bezpłatne w Sejmie. I w ramach projektu Zoom na Rady Seniorów zaprosiliśmy tutaj do Lublina na spotkanie członków Rady Seniora Miasta Lublin i osób, które zgłosiły jakiekolwiek uwagi do nowego regulaminu powoływania Rady Seniorów, eksperta z Polski. Był to pan Tomasz Szymanek, zresztą znany Ci, Wojtku, działacz społeczny, który zaprezentował nam różne podejścia do tworzenia Rad Seniorów w Polsce.
Tak, oczywiście.
Między innymi omawialiśmy także podejście, w którym wyłącznie seniorzy stanowią skład Rady Seniora.
Mhm.
Między innymi Miasto Stołeczne Warszawa tego typu model przyjęło i niestety on się nie sprawdza. W takim sensie, że jest to troszkę dyskryminujące, bo chociażby ja nie jestem jeszcze w wieku senioralnym, ale reprezentuję środowisko seniorów, w tym seniorów niepełnosprawnych, chorych na chorobę Alzheimera, ale nie tylko, przede wszystkim niepełnosprawnych, który głos powinien jednak być w jakiś sposób reprezentowany w różnych ciałach doradczych, bo różnego rodzaju formy opieki, czy zabezpieczenia, czy chociażby dostępu do usług zdrowotnych jednak w różnych samorządach wyglądają różnie i warto, żeby taka osoba zasiadała w gronie, uważam, doradczym i opiniującym różnego rodzaju akty, chociażby konsultowane z Radą Działalności Pożytku Publicznego, ale również właśnie z Radą Seniorów Miasta Lublin. Stąd też zostaliśmy przy pomyśle sprzed wielu lat, czyli z 2011 roku, żeby nie ograniczać możliwości wejścia do tej nowej rady osobom, które reprezentowałyby środowiska osób starszych. Zresztą ustawodawca miał ten sam pomysł, ja Państwu zacytuję.
Rada Gminy z inicjatywy własnej lub na wniosek zainteresowanych środowisk może utworzyć Gminną Radę Seniorów. Gminna Rada Seniorów składa się z przedstawicieli osób starszych oraz przedstawicieli podmiotów działających na rzecz osób starszych, czyli organizacji pozarządowych, ale też instytucji takich jak domy pomocy społecznej czy placówki dziennego pobytu, którą akurat ja mam przyjemność reprezentować. I wtedy w tej nowej Radzie Seniorów, która została zaproponowana, 4 miejsca byłyby wskazane przez prezydenta miasta Lublin, a 10 osób byłoby z wyboru z organizacji pozarządowych, tak jak czytamy za ustawodawcą.
Mnie interesuje dzisiaj właśnie partycypacja społeczna, aktywność społeczna seniorów. Takie panuje stereotypowe podejście, że seniorzy, osoby starsze, które ukończyły 60 lat, to już tak się nie angażują społecznie. Są różne programy, które wspierają seniorów, są pewne działania, które prowadzą organizacje na rzecz seniorów, ale to dotyczy głównie tak jakby opieki. Takie są działania edukacyjne, mamy Uniwersytet Trzeciego Wieku, są to działania, jak spędzać wolny czas. Przykładowo na zachodzie to są takie turystyka senioralna, seniorzy co roku sobie jeżdżą po całym świecie, to już dotyczy bogatych krajów. A mnie interesuje właśnie ze swojego punktu widzenia, jak można dotrzeć, jak wspierać, jak seniorzy mogą aktywizować się społecznie. Mówię społecznie, czyli myślę tu o organizacjach pozarządowych, myślę o grupach nieformalnych, klubach seniora, myślę o wolontariacie, a także partycypacja obywatelska, czyli żeby seniorzy uczestniczyli w różnych ciałach konsultacyjnych, brali udział w konsultacjach, współpracowali z radami dzielnic, mówiąc o Lublinie. Jak tu uważasz, co trzeba zrobić?
To znaczy myślę, że jest coraz lepiej. Zresztą ta nasza Rada Seniorów, która została powołana zarządzeniem prezydenta, ona się wpisywała i dalej wpisuje w politykę miasta Lublin, którą zainicjowała właściwie Monika Lipińska, zastępca prezydenta miasta, aby seniorów traktować na równi z innymi mieszkańcami, żeby mieli swój głos w społeczeństwie. I ta polityka włączeniowa ma przede wszystkim pokazać, że osoba starsza to jest osoba, która jak najbardziej, tak samo jak każdy inny mieszkaniec, może brać udział w różnego rodzaju działaniach, chociażby w budżecie obywatelskim, czy może korzystać z różnego rodzaju zajęć, które są organizowane. Myślę, że zawsze będzie taki odsetek osób starszych, nie tylko w mieście Lublinie, ale to jest jakby też problem ogólnopolski, która nie chce być zaktywizowana. Uważa, że to nie jest dla niego, że taki klub seniora to może nie to, czego on potrzebuje i gdzieś pozostając przy wnukach w domu, tak się trochę zasiedzi i trudno go do jakiejkolwiek inicjatywy wyciągnąć. Ale jest coraz lepiej, co pokazuje chociażby Organizowany od kilku lat Dzień Solidarności Międzypokoleniowej, gdzie pani pełnomocnik Ewa Dados angażuje różne środowiska w tym marszu od ratusza do samego Placu Zamkowego i co roku jest coraz więcej tych osób. Widać, że i młodzież, i dzieci aktywnie się w to włączają i wielokrotnie słyszymy głos seniorów, że no nareszcie coś się dzieje dla nas. Podobnie jest, kiedy otwierane są coraz to nowe kluby seniora. Na pewno te działania, które są w klubach organizowane, są po części nastawione też na to, żeby inicjatywa wychodziła od samych seniorów, czego oni by chcieli, w jakich chcieliby brać udział projektach, czego chcieliby się uczyć, czy to ma być chociażby komputer i jego nauka, czy to mają być wycieczki, czy to mają być jakieś powiedzmy inne działania, które by aktywizowały te osoby. I ta dowolność jest dość duża, tym bardziej, że mamy wiele organizacji pozarządowych, które działają na rzecz seniorów i pod nich próbują pisać różnego rodzaju projekty, w których mogą później beneficjentami być sami seniorzy.
16 grudnia ubiegłego roku była w Lublinie taka konferencja Obywatelski Lublin Aktywni Obywatele, gdzie była przedstawicielka z Warszawy, która odpowiadała za budżet obywatelski. Tam było takie wsparcie dla seniorów w zakresie pisania projektu do budżetu obywatelskiego.
Tak.
Tak się zaktywizowali seniorzy, że zgłosili wiele projektów i wiele z nich przeszło właśnie. Zostało wybrane, będą realizowane. Myślę, że to też mówię w kontekście nowego budżetu obywatelskiego, żeby seniorzy też zaangażowali się w pisanie tych projektów. Oczywiście te projekty powinny być międzypokoleniowe. To nie chodzi o to, żeby tylko dla nich, ale też dla społeczeństwa. Dobrze, także jeszcze...
Znaczy to jest 23%, tak jak sam wspomniałeś.
No tak.
Jest to bardzo duża grupa, bardzo silna, bardzo doświadczona i bardzo mądra, więc my tu chcemy wprost korzystać z ich doświadczenia i z ich pomysłów na Lublin, bo oni lepiej niż młodzi, którzy w budżecie obywatelskim pisali projekty, pamiętają, jak wyglądał stary Lublin, a jak go przez lata zmieniali wraz z, prawda, tym, jak...
I może wpływowa będzie. No właśnie. Mhm. Mówi się tak doświadczenie w cenie, czyli seniorzy często mają problemy właśnie z kompetencjami cyfrowymi. Mówi się też o takim e-wykluczeniu, natomiast młodzi są biegli w tych sprawach, ale nie mają doświadczenia życiowego. Być może też tutaj jakaś taka współpraca, jak najwięcej takich projektów międzypokoleniowych, myślę, trzeba będzie realizować.
Czy to się dobrze sprawdza? Ja muszę powiedzieć, że my jako Rada Seniorów w naszych inicjatywnych działaniach, bo taką rolę także mamy przypisaną, mamy konkurs Miejsca Przyjazne Seniorom i co roku coraz więcej podmiotów, usługodawców, którzy mają typowo pod seniorów adresowane usługi, przystępuje do tego konkursu i aplikuje o certyfikat. Zauważyliśmy, że lubelskie biblioteki bardzo chętnie współpracują z seniorami, nie tylko na polu takim oczywistym jak wypożyczanie czy czytanie książek, ale właśnie organizują różnego rodzaju wystawy, gdzie zapraszane są osoby młodsze i dzieci, i młodzież, i licealiści po to, żeby posłuchać o dawnym Lublinie, no z ust osoby, która rzeczywiście doświadczyła tego, o czym mówi, więc to nie jest to samo, co przeczytać w podręczniku do historii. A z drugiej strony biblioteki nas zaskoczyły bardzo pozytywnie tym, że właśnie organizują zajęcia komputerowe z obsługi podstawowej, ale także z tego, w jaki sposób można czerpać z zasobów internetu, bo to e-wykluczenie głównie dotyczy tego, że my się trochę boimy nowości i seniorzy gdzieś przyzwyczajeni do tego, że korzystają z innych elektronicznych urządzeń, do tego internetu tak rzadziej sięgają. Ale to się też zmienia i jest coraz lepiej i wielu seniorów bardzo fajnie prowadzi różnego rodzaju portale, czy nawet blogi z przepisami kulinarnymi, czy z poradami, które się cieszą wielką popularnością i ta ilość odsłon jest wprost zaskakująco duża. Także cieszymy się bardzo, że ten problem coraz mniej dotyczy osoby po 60 roku życia.
Chciałem Cię jeszcze zapytać właśnie o organizacjach pozarządowych, które działają na rzecz seniorów. Instytut Socjologii Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego Jana Pawła II w Lublinie prowadził takie badania, które nazywa się Mapa Aktywności Obywatelskiej na zlecenie Forum Lubelskich Organizacji Pozarządowych. Powstała broszurka. Według tych badań w Lublinie działa blisko 1400 organizacji pozarządowych. No według jakichś innych danych typu NGO.pl, bazy NGO.pl jest prawie 2000. Chodzi mi o to, że powstał taki program wsparcia aktywizacji seniorów na terenie miasta Lublina. Aktualnie to jest 2013-2015. W tym programie wymieniono tylko 9 organizacji pozarządowych, które w swoim obszarze zajmują się seniorami. Z drugiej strony, gdy ogłaszane są jakieś projekty na wsparcie seniorów, na przykład ostatnio do 2 lutego można takie składać wnioski, ten rządowy program na rzecz aktywności społecznej osób starszych na lata 2014-2020, zwany ASOS. Tych organizacji nagle pokazuje się, że mamy bardzo dużo. Jak to z twojego punktu widzenia, które organizacje, jak to wygląda na rynku lubelskim w Lublinie, tak na co dzień, gdy nie ma projektów, ile takich organizacji się zajmuje osobami starszymi?
Znaczy, wiesz doskonale dobrze, że to, czy ktoś przystępuje do konkursu i spełnia warunki formalne, a warunkiem formalnym jest zapis w statucie zatwierdzonym w Krajowym Rejestrze Sądowym w brzmieniu działalność na rzecz osób w wieku emerytalnym i to już jest wystarczające, aby aplikować do konkursu chociażby takiego jak ASOS.
Ale nie w tym roku. W tym roku nie ma tego zapisu akurat.
To znaczy tego zapisu nie ma, bo ja też działam w Radzie do Spraw Polityki Senioralnej przy Ministrze Pracy i Polityki Społecznej. Myśmy prosili o to, żeby ten zapis zdjąć, po to, żeby przede wszystkim promować i dofinansowywać organizacje, które sensu stricte z misji i z wizji prowadzą działania na rzecz seniorów, a nie są to projekty, ja nie chcę nikogo obrażać, ale wielokrotnie uczestniczyłam w posiedzeniach różnych komisji konkursowych i czasami rażące jest, jeżeli wydaje się, że słowo Senior jest zastąpione słowem wcześniej młodzież czy osoba inna, a projekt tak naprawdę jest kopiuj wklej, bo to nie chodzi o to, żeby identyczne działania na wszystkich grupach społecznych przeprowadzać, tylko żeby odpowiedzieć sobie na diagnozę potrzeb seniora i żeby ją prawidłowo skonstruować, no to trzeba pewną wiedzę na temat tego, czego senior potrzebuje rzeczywiście wiedzieć. I takich organizacji działających na rzecz seniora od wielu lat, jeszcze zanim ta polityka demograficzna pokazała nam te statystyki zatrważająco duże, jeżeli chodzi o partycypację seniorów w całym społeczeństwie, to okazało się, że były wcześniej i nawet są organizacje takie jak Związek Emerytów Rencistów, która ma bardzo wieloletnie działania na rzecz seniorów, tylko jakby w tej chwili te działania są może bardziej artykułowane też ogólnemu społeczeństwu, a nam też chodzi o to, żeby tak się działo, żeby wszyscy się dowiedzieli, że tak naprawdę seniorzy działają bardzo dużo w różnych organizacjach, są wolontariuszami, są uczestnikami wielu projektów, organizowane są różne chociażby targi senioralne i z tych targów poznańskich też chcemy wziąć przykład i ten model ściągnąć tutaj do Lublina. Także dzieje się, tylko nie zawsze to było w ten sposób przez media może promowane, bo gdzieś ten kult młodości górował, a seniorzy byli i są. Natomiast to jest wielki gest ze strony ministra pracy, że na ten program ASOS przekazał aż 60 milionów na 2 lata, bo to też pozwoli być może w tych takich mniejszych samorządach, tych gdzieś podmiejskich gminach, wyciągnąć tych seniorów do aktywnego działania. Bo zwróć uwagę, że w innych krajach Europy, ja na przykład zawsze o Berlinie wspominam, seniorzy nie tylko po 60 roku życia, ale ci po 70 i po 80 potrafią bardzo aktywnie działać w organizacjach pozarządowych. Pamiętam, kiedy na wizycie studyjnej pokazano nam przedstawienie o tym, co dzieje się po zażyciu narkotyków i to przedstawienie było przygotowane, wyreżyserowane i zagrane aktorsko przez samych seniorów. Było przede wszystkim prezentowane właśnie w szkołach średnich w Niemczech. To jak ja zauważyłam te 80-, 70-letnie aktorki tego projektu, to stwierdziłam, że ja sama bym się tak nie ubrała, bo były dość odważnie ubrane. U nas jeszcze tego nie ma. Pewnych rzeczy wydaje się nie wypada seniorowi. A my chcemy pokazać, że tak naprawdę my się nie stajemy w którymś momencie swojego życia seniorem, tylko jesteśmy cały czas sobą, a ten wiek to tylko element kolejny w życiu człowieka.
W tych programach Głos Trzeciego Sektora chcę też promować organizację. Czy mogłeś coś powiedzieć dwa, trzy zdania na temat, czym się zajmujecie Lubelskie Stowarzyszenie Alzheimerowskie?
Moja rodzima organizacja.
Tak.
Tak, moja rodzima organizacja, z którą jestem związana od 16 lat, to Lubelskie Stowarzyszenie Alzheimerowskie. Jest to jedyna organizacja w województwie lubelskim, która w swojej misji ma zapisane działania na rzecz Właśnie osób dotkniętych chorobą Alzheimera, osób, które opiekują się takimi pacjentami i też osobami, które tą problematyką chociażby z punktu widzenia instytucjonalnego się zajmują. No, naszym największym działaniem jest prowadzenie dwóch placówek wsparcia dziennego dla osób z chorobą Alzheimera. To jest Środowiskowy Dom Mefazja na ulicy Towarowej 19 i filia Memory przy Alejach Racławickich 22. Prowadzimy ośrodki wsparcia dziennego, ponieważ jest to optymalna forma pomocy tym chorym. Nam zależy, żeby pacjenta jak najwcześniej zdiagnozować i zatrzymać na danym etapie chorobowym. A te oddziaływania pozafarmakologiczne, które prowadzimy, czyli różnego rodzaju terapia, w tym terapia poznawcza, komputerowa, no pozwala dłużej zachować sprawność, mimo rozpoznania choroby, która jest chorobą postępującą i no, prowadzi jakby do całkowitego uzależnienia chorego od opiekuna. I jakby no, mój taki wewnętrzny cel, który miałam od dawna, zaowocował sukcesem, bo udało się dzięki posiadaniu dwóch placówek troszeczkę oddzielić osoby, które są w stadium pierwszym od tego w drugim i mam osoby, z których jestem dumna, że samodzielnie przychodzą do placówki. To jest jakby duże osiągnięcie, że nie trafiają osoby zbyt późno, tylko potrafią wcześniej o tę pomoc sięgnąć. Także wszystkich, którzy mają problem z chorobą Alzheimera, zapraszam do kontaktu z Lubelskim Stowarzyszeniem Alzheimerowskim.
Dziękuję. Chciałem jeszcze na koniec poinformować, że Regionalny Ośrodek Pomocy Polityki Społecznej w Lublinie ogłosił dwa konkursy dla organizacji samorządowych na 2015 rok. Pierwszy dotyczy pomocy społecznej, w tym wspierania właśnie funkcjonowania społecznego osób starszych. Drugi to dotyczy profilaktyki, rozwiązywania problemów alkoholowych, przeciwdziałania narkomanii i przemocy w rodzinie. Informacje możemy zaczerpnąć ze strony internetowej rops.lubelskie.pl. Dzisiaj moim Państwa gościem była Edyta Długosz. Dziękuję za rozmowę. Do widzenia.
Bardzo dziękuję. Do widzenia.